Wioleta Piątkowska. Witam Państwa w programie Rozmowa Tygodnia. Dzisiaj naszym gościem będzie prezes Banku Spółdzielczego, pan Andrzej Kopeć, z którym postaram się porozmawiać szczerze na temat obecnej sytuacji banku w naszym mieście. Zapraszamy Państwa na rozmowę. Panie prezesie, bank w Wołominie oraz w Nadarzynie upadł. Czy czas na Ciechanów? I czy mógłby nam pan powiedzieć, czy zarząd komisaryczny został powołany?
Dzień dobry przede wszystkim. Zadała mi państwa, pani mnóstwo pytań. Chciałbym spróbować na nie odpowiedzieć w taki uporządkowany sposób. Po pierwsze, jeżeli chodzi o zarząd komisaryczny w Polskim Banku Spółdzielczym w Ciechanowie, to on nie został wprowadzony i mam nadzieję, że nigdy nie będzie. A najlepszym dowodem na to, że nie został wprowadzony, jest ta rozmowa państwa ze mną, ponieważ ja jestem członkiem zarządu pełniącym obowiązki prezesa. Jeżeli chodzi o dwa pozostałe banki, no myślę, że właśnie upadłość banku w Nadarzynie jest przyczyną tej paniki, która zapanowała wśród naszych klientów, ponieważ no, nazwy tych banków są bardzo podobne. Tutaj mamy do czynienia z nazwą Bank Spółdzielczy w Nadarzynie, a nasza nazwa brzmi tak, jak wcześniej wspomniałem, a więc są one bardzo podobne. Chciałbym tutaj jasno podkreślić, że jesteśmy zupełnie odrębnym podmiotem i sytuacja, upadłość banku w Nadarzynie nie ma wpływu na naszą działalność operacyjną. Oczywiście niepokój klientów przekłada się na nas, ponieważ no my musimy pracować jeszcze, jeszcze bardziej wydajnie i zapewnić niezbędne środki dla obsługi e, wszystkich naszych zleceń. I tutaj z tym nie ma żadnego problemu. We wszystkich swoich oddziałach i również za pośrednictwem kanału internetowego realizujemy transakcje bezgotówkowe bez żadnych ograniczeń. Ze względu na specyfikę transakcji gotówkowych, czyli fakt, że gotówka zajmuje miejsce i nasze sejfy w oddziałach mają ograniczony rozmiar, pojawiały się w poniedziałek, we wtorek przejściowe niedostatki gotówki, które były spowodowane między innymi tym, że droga z naszego skarbca centralnego do oddziałów była wydłużona również ze względu na aurę. Natomiast w chwili obecnej takich, z tego co wiem, takich problemów nie ma. Natomiast jest oczywiście wyzwanie związane z obsłużeniem bardzo dużej liczby klientów w bardzo e, krótkim okresie czasu.
Jak pan zatem skomentuje fakt, że Urząd Miasta Ciechanów zakończył współpracę z państwa placówką?
No, to była kolejna, to, to kolejna przyczyna tego, tego niepokoju wśród naszych klientów, bo do przyczyny w postaci upadłości w Nadarzynie, do, na, na, na tą przyczynę nałożyła się decyzja e, Ciechanowa, o której zostali poinformowani pracownicy, również osoby, które dokonywały przelewy na rzecz miasta Ciechanów, zostały poinformowane o wskazaniu <clears throat> innego konta. Kolejną, niestety, niestety kolejną przyczyną były anonimowe es em esy, które były dystrybuowane wśród mieszkańców Ciechanowa, w tym także naszych klientów, o tym, że nasz bank ma problemy, ponieważ te es em esy były anonimowe, po drugie były fałszywe i po trzecie działały, były działania na szkodę banku. My zgłosiliśmy sprawę do prokuratury, no i odpowiednie służby zajmą się wyjaśnianiem, wyjaśnianiem, kto za tym stoi i, i, i dlaczego chciał uderzyć w nasz bank. Ja ze swojej strony mogę zapewnić, że dokładamy wszelkich starań i z dużym sukcesem na bieżąco, bez żadnych problemów realizujemy wszystkie swoje zobowiązania, realizujemy wszystkie transakcje naszych klientów, aczkolwiek no, wiąże się to z bardzo dużym obciążeniem dla wszystkich pracowników banku, bo pracujemy znacznie dłużej, niż by to wynikało z godzin pracy oddziałów.
Rozumiem. Rok dwa tysiące piętnasty przyniósł straty dla banku. Ten rok miał być o wiele lepszy, spodziewano się zysków. Natomiast raport, który ukazał się w pierwszym półroczu, znowu wykazał straty. Jak na chwilę wygląda sytua- jak na chwilę obecną wygląda sytuacja banku?
Wyniki za ubiegły rok i za pierwsze półrocze, za pierwsze półrocze nie są satysfakcjonujące dla banku. No i my jako nowy zarząd, czyli ja, Andrzej Kopeć, Bogdan Tilak i Jakub Bilnik, jesteśmy osobami, które zostały zrekrutowane przez Radę Nadzorczą do tego, ażeby zapewnić właściwą realizację programu naprawczego, aby wyprowadzić, wyprowadzić bank na, nazwijmy to, prostą i czyli opanować bieżącą sytuację, a następnie, a następnie zapewnić trwałą zdolność banku do generowania zysków dla udziałowców.
Czy ludzie muszą obawiać się o swój kapitał? Czy te pieniądze, jeżeli klient przyjdzie do Państwa oddziału, są im wypłacane na bieżąco?
Tak jak wcześniej wspominałem, jeżeli chodzi o transakcje bezgotówkowe, one są wypłacane na bieżąco, bez żadnych ograniczeń. Jeżeli chodzi o transakcje gotówkowe, to są tutaj te ograniczenia, o których wspominałem wcześniej. Były takie ograniczenia, o których wspominałem wcześniej. W tej chwili takich ograniczeń nie ma. Na bieżąco wypłacamy, na bieżąco wypłacamy gotówkę. Ja osobiście nie widzę, nie widzę powodu do obaw dla naszych klientów. Mamy takie trzy, trzy poziomy obrony. Po pierwsze bank i tutaj widzicie Państwo, że, że dochowujemy należytej staranności i obsługujemy wszystkich klientów regularnie. Drugim poziomem jest nasza przynależność do grupy spółdzielczej grupy bankowej.
poważnego gracza bankowego w Polsce z bardzo potężnymi kapitałami i, i aktywami rzędu szesnastu miliardów złotych. Współpracujemy z nimi bardzo blisko i wspierają nas od strony i P R-owej, i merytorycznej. Natomiast oczywiście taką trzecią linią obrony dla, dla, dla klientów jest Bankowy Fundusz Gwarancyjny, który gwarant-, w sytuacji takiej jak Banku Nadarzynie gwarantuje depozyty do kwoty, e, równowartości stu tysięcy euro, czyli kwoty około czterystu trzydziestu tysięcy złotych. E, jest to bardzo szybki dostęp w ciągu tam sie-, kilku, kilku dni, siedmiu dni bodajże.
Rozumiem, czyli na chwilę obecną nie istnieje obawa, że K N F ogłosi upadłość państwa placówki.
E, ja, e, nie posiadam takiej wiedzy, żeby K N F miał ogłosić, e, upadłość naszego banku, nie placówki, no bo naszego banku. Na bieżąco realizujemy swoje, swoje zobowiązania i jestem przekonany, że utrzymamy i ta zdolność utrzyma się w kolejnych dniach i tygodniach, i miesiącach.
Na sam koniec poprosiłabym pana, żeby pan bardzo dosadnie powiedział klientom waszego banku, że tak naprawdę nie mają o co się bać i ten bank nie upada, bo na chwilę obecną widzimy, co się dzieje na przykład przed bankiem na ulicy Warszawskiej, tak? Zatrważające kolejki, bardzo często awantury. Dzisiaj na przykład ludzie nie byli bezpośrednio wpuszczani do banku, tylko w sposób indywidualny, co też wywołało pewnego rodzaju burzę wśród mieszkańców.
Tak. Tutaj, tutaj, tutaj muszę uspokoić naszych klientów, po pierwsze odnośnie, odnośnie oddziału w Ciechanowie. Nasza decyzja o wpuszczaniu ludzi partiami jest związana z mm, konstrukcją oddziału. Tam są dwa poziomy, które są połączone schodami. Te schody nie były przewidziane w naszej opinii na tak duże obciążenie, w związku z czym tam ludzie stali na tych schodach wiele godzin, mnóstwo ludzi i zauważyliśmy pewne niepokojące symptomy, jeżeli chodzi o konstrukcję tych schodów, zaczęły pękać szyby. W związku z czym, żeby na, to, na, na te nerwy związane ze środkami nałożyło się coś poważniejszego, wprowadziłem ograniczenie przebywania na schodach. W związku z czym rzeczywiście ludzie są wpuszczani partiami tak, żeby nie było zagrożenia dla, dla, dla życia, dla życia ludzkiego.
Czyli jest to po prostu ze z powodu bezpieczeństwa.
Dokładnie tak, żeby nie było zagrożenia dla życia ludzkiego. Odnośnie e, moich klientów, drodzy klienci, e, zwracam się do Was, ja Andrzej Kopeć, i serdecznie Was proszę o to, żebyście uspokoili emocje, nie dawali wiary fałszywym es em esom, które są wśród Was rozprzestrzeniane. E, nie ma powodu do obaw, e, bank jest stabilny, e, działamy, żeby na bieżąco realizować wasze, wasze zlecenia i mam nadzieję, że po tym okresie zawieruchy przejdziemy do fazy, w której będziemy próbowali zachęcić Was, będziemy zachęcali Was do powrotu ze, do powrotu ze środkami do naszego banku.
Zatem, jak Państwo widzą, nasze pieniądze są bezpieczne. Dziękujemy Panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję Pani, dziękuję Państwu.